Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj nas interesuje zbadanie monotoniczności tego ciągu, czyli czy będzie to ciąg rosnący, malejący, czy też stały. Natomiast zobaczcie, co my mamy tutaj na górze. Ja tutaj zaznaczyłam to sobie tak na niebiesko i jeżeli licznik tego ułamka przepiszę, to zauważcie, że tutaj mamy sumę kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego, ponieważ to będzie wyraz pierwszy, który wynosi 5. Tu mamy wyraz drugi, który wynosi 10, zatem różnica w tym ciągu wynosi 5, no i to nam by się pokrywało. Tutaj też kolejny wyraz jest powiększony o 5. Zatem możemy spokojnie zapisać sobie, wykorzystując ten wzór, sumę na n wyrazów tego ciągu arytmetycznego. Czyli nasza suma, czyli Sn, to będzie wyraz pierwszy, a wyraz pierwszy jest równy 5, dodać an, czyli ten wyraz ostatni, czyli 5n, podzielić przez 2, no i razy n, czyli n przez 1. Tak to sobie zapiszmy, bo dzięki temu widać, że przez n mnożymy tutaj licznik. Czyli 5 razy n to 5n, 5n razy n to będzie 5n kwadrat, przez 2 razy 1, czyli 2. I to będzie ta nasza suma, czyli zamiast tego, co mamy w liczniku, możemy zapisać to. Czyli mamy 5n plus 5n kwadrat przez 2, kreska ułamkowa, ta, którą mamy tutaj, no i to dzielimy przez n dodać 3. No i tutaj zauważcie, że stworzył nam się taki ułamek piętrowy, czyli zapiszmy to sobie w troszkę prostszej postaci, czyli to, co mamy w liczniku, czyli 5n plus 5n kwadrat przez 2 dzielimy, ponieważ kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia, przez n plus 3, to zapiszmy, mamy n plus 3 przez 1, bo dzięki temu łatwiej będzie zauważyć, że gdy dzielimy dwa ułamki, to pierwszy ułamek przepisujemy bez zmian i mnożymy przez odwrotność drugiego, czyli 1 przez n dodać 3. No to zapiszmy 5n plus 5n kwadrat razy 1, czyli tutaj mnożenie przez 1 nam wyniku nie zmieni. No a tutaj mnożymy 2 razy n to 2n, 2 razy 3 to będzie 6. Czyli tak naprawdę wzór na nasz ciąg w takiej końcowej postaci to będzie 5n plus 5n kwadrat przez 2n dodać 6. No i teraz mamy sprawdzić monotoniczność takiego ciągu. No to takie szybkie przypomnienie, jak sprawdzamy monotoniczność takiego ciągu? No musimy wyznaczyć sobie najpierw an plus 1, Czyli an plus 1 to będzie następnik naszego ciągu, czyli w miejsce litery n, czyli tu, tu i tutaj podstawiamy n plus 1. Czyli mamy tak 5, mamy literkę n, czyli zapisujemy n plus 1, dodać 5, zamiast n podstawiamy n plus 1, ale tutaj zauważcie, jeszcze to sobie podnosimy do kwadratu. Przez mamy dwójkę, następnie n, czyli n plus 1, no i dodać 6. Tutaj wystarczy wymnożyć sobie wszystkie wyrazy z nawiasu przez 5, czyli 5 razy n to 5n, 5 razy 1 to będzie 5. Tutaj uważajcie, mamy wzór skróconego mnożenia. To będzie ten wzór, czyli a plus b do kwadratu, to będzie a kwadrat plus 2ab, no i dodać b kwadrat. Czyli ja tutaj wszystkiego naraz nie będę robiła, czyli na razie tę piątkę jeszcze przepiszmy. No i w nawiasie zastosuję wzór skróconego mnożenia. Oczywiście w tym przypadku nasze a to będzie n, natomiast b wynosi 1. Czyli mamy tak, n kwadrat dodać 2 razy a razy b, czyli 2 razy n razy 1 to 2n, dodać 1 do kwadratu, czyli 1 przez, no i tutaj możemy to sobie wymnożyć, czyli mamy 2n plus 2, no i plus 6. No i teraz cały ten nawias mnożymy sobie przez 5, czyli mamy 5n dodać 5, dodać 5n kwadrat, dodać 10n i dodać 5 przez, no i tutaj mamy 2n dodać 8. Redukujemy wyrazy podobne w liczniku od najwyższej potęgi, czyli mamy 5n kwadrat, następnie mamy 5n plus 10n to 15n, no i 5 plus 5 to będzie 10, przez 2n dodać 8. No i w kolejnym kroku od an plus 1 odejmujemy an. Jeżeli chodzi o monotoniczność, to my bardzo dokładnie omawialiśmy kolejne kroki, jak należy tutaj postępować w działach poprzednich, więc jeżeli to nie jest dla Was jasne, no to bym proponowała po prostu kilka działów się cofnąć. No dobra, no to zobaczmy. An plus 1 obliczyliśmy tutaj, czyli mamy 5n kwadrat plus 15n plus 10 przez, i może ja tutaj sobie włączę dwójkę przed nawias, czyli będę miała n plus 4, no bo gdy włączam dwójkę przed nawias, to 2n przez 2 to będzie n, 8 podzielić przez 2 to będzie czwórka.
Odjąć, no i musimy odjąć an, czyli an mamy tutaj 5n plus 5n kwadrat przez, no i tutaj również włączę dwójkę przed nawias, czyli w nawiasie mamy n dodać 3. No i takie odejmowanie musimy wykonać. Zatem, żeby móc odjąć od siebie dwa ułamki, no to musimy mieć wspólny mianownik. No tutaj oczywiście widać, że tego wspólnego mianownika nie będzie, czyli najpierw musimy ustalić, co będzie wspólnym mianownikiem. No i to również ćwiczyliśmy, ale w dziale wyrażenia wymierne. No bo tutaj zwróćcie uwagę, że wspólnym mianownikiem będzie 2 razy n plus 4 i n plus 3, bo jeżeli zapiszecie sobie taki wspólny mianownik, no to każdy z czynników, które mamy tutaj w naszych mianownikach, będzie tutaj się powtarzał. Czyli zobaczcie, tu mieliśmy dwójkę, mamy n plus 4, też mamy n plus 4, dwójka jest, n plus 3 również. Czyli zarówno ten mianownik zawiera się w tym, jak i również ten mianownik w tym mianowniku również się zawiera, czyli możemy powiedzieć, że to będzie nasz wspólny mianownik. Odjąć. No i teraz drugi raz zapiszemy to samo, n plus 4, n plus 3 i przejdziemy do licznika. No to tak, jeżeli sobie spojrzycie, to tutaj w mianowniku mieliśmy 2, czyli to, razy n plus 4, czyli to. Czyli do mianownika dołożyliśmy n plus 3, czyli dokładnie to samo należy dołożyć do licznika. Czyli przepiszmy to, co mamy w liczniku, czyli 5n kwadrat plus 15n plus 10 i mnożymy przez n plus 3. Teraz, jeżeli spojrzymy na drugi mianownik, mieliśmy tutaj 2 razy n plus 3, czyli tym razem dołożyliśmy n plus 4, czyli to samo musimy dołożyć do naszego licznika. Czyli mamy n plus 4. No i teraz wykonujemy mnożenie. W sumie można to już sobie zapisać na jednej kresce ułamkowej, czyli wspólny mianownik przepiszmy. No a tutaj musimy wszystko przez wszystko pomnożyć, czyli 5n kwadrat razy n to 5n do trzeciej, 5n kwadrat razy 3 to 15n kwadrat, 15n razy n to 15n kwadrat, 15n razy 3 to 45n, no i 10 razy n to 10n, 10 razy 3 to 30. Pamiętajcie o tym, że minus nam zmienia znaki na przeciwne, czyli jak zapiszemy minus, to jeszcze otworzę nawias, żeby później pamiętać o zmianie znaków. Czyli mnożymy także te dwa nawiasy przez siebie. 5n razy n to 5n kwadrat, 5n razy 4 to 20n, 5n kwadrat razy n to będzie 5n do trzeciej, no i 5n kwadrat razy 4 to 20n kwadrat. No i teraz możemy opuścić nawias, czyli mianownik przepiszmy.
Tutaj już coś można pewnie zredukować. 5n do trzeciej zostawmy. 15n kwadrat plus 15n kwadrat to 30n kwadrat. 45n plus 10n to 55n. No i dodać 30. Minus nam zmienia znaki, czyli mamy minus 5n kwadrat. Następnie odjąć 20n, odjąć 5n do trzeciej i jeszcze odjąć 20n kwadrat. No i pozostała nam redukcja wyrazów podobnych, czyli 5n do trzeciej odjąć 5n do trzeciej to 0. Teraz kwadrat. 30n kwadrat odjąć 5n kwadrat to 25n kwadrat. No i 25 odjąć 20 to będzie 5n kwadrat. Teraz n-ki. 55 odjąć 20 to 35n. No i liczby, czyli mamy tylko tutaj dodać 30 przez 2 razy n plus 4, n dodać 3. No i teraz spójrzmy na to, co otrzymaliśmy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o n, to my z ciągu wiemy, że n musi należeć do zbioru liczb naturalnych dodatnich. I tylko takie liczby można sobie podstawiać w miejsce n. To zauważcie, jeżeli dowolną liczbę naturalną dodatnią 1, 2, 3, 5, 8, 100 podstawimy tutaj, no to kwadrat takiej liczby będzie na pewno dodatni. Pomnożymy przez liczbę dodatnią, czyli tutaj wynik mamy dodatni. Tak samo, jeżeli 35 pomnożymy przez dowolną liczbę naturalną dodatnią, to liczba będzie zawsze dodatnia, czyli liczba dodatnia plus dodatnia i plus jeszcze 30 na pewno da nam liczbę, która będzie większa od zera. Jeżeli chodzi o mianownik, sytuacja będzie dokładnie taka sama. Tutaj w tym nawiasie na pewno dostaniemy jakąś liczbę dodatnią. Jak pod n podstawimy jedynkę, będzie 5, dwójkę, 6 i tak dalej. Podobnie w przypadku tego nawiasu, czyli liczba dodatnia razy dodatnia da wynik dodatni, jeszcze razy 2, czyli też nie ma wątpliwości, że to, co mamy w mianowniku, również będzie większe od zera. Czyli tak naprawdę, jeżeli liczbę dodatnią podzielimy przez liczbę dodatnią, to wynik na pewno będzie dodatni. Czyli możemy powiedzieć, że jeżeli od an plus 1 odejmiemy an, czyli to, co obliczaliśmy tutaj, to wynik na pewno będzie większy od zera, oczywiście dla n należących do zbioru liczb naturalnych dodatnich. A skoro ta różnica jest większa od zera, to oznacza po prostu, że ciąg będzie rosnący.